Jak go tak złapię, to on mnie uszczypnie, nie? O ty! Jaki w ogóle pypeć mały. Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o skorpionach. Tak jest, o tych dziwnych, pustynnych, ewentualnie tropikalnych, opancerzonych pajęczakach. I to o nie byle jakich skorpionach, bo pod lupę weźmiemy jednego z najbardziej znanych, najbardziej kultowych, to może mocne słowo, ale w świecie terrarystyki jak najbardziej. I kiedyś, teraz już nie, jednego z najbardziej popularnych gatunków w hodowlach. Drodzy Państwo, oto przed Wami skorpion cesarski. Z tym, że ten wstęp był bez sensu, bo to nie jest skorpion cesarski. To jest... O, jak się chwycił. To jest skorpion cesarski. Tak, to małe stawiające się... <laughs> Jaki w ogóle mały to jest pyrtek. To jest, moi drodzy, skorpion cesarski, a tamtego wziąłem tylko i wyłącznie dlatego, że jest duży, a po prostu nie mam dużego skorpiona cesarskiego, to są jedyne jakie mam, nie? Ale to jest faktycznie prawdziwy skorpion cesarski, czyli Pandinus Imperator. Jak go tak złapię, to on mnie uszczypnie, nie? O ty! Jaki w ogóle pypeć mały. Zabawa z nimi to jest prześwietna sprawa, one się tak strasznie śmiesznie stawiają i niby takie małe, ale uszczypnąć potrafią. Dobra. A co się w ogóle stanie, jakbym chciał go wziąć na ręce? Dobra, zrobimy to inaczej. Hop i pyk. I już jest na ręce. Dobra, to teraz możemy opowiadać o skorpionie cesarskim. Jeszcze a propos wstępu, to zobaczcie różnicę wielkości skorpionów i dlaczego wybrałem tego po lewo do wstępu. Na mojej lewej ręce macie mojego największego skorpiona, jakiego kiedykolwiek miałem i jest to oczywiście mój ukochany Spinifer. Natomiast po prawej mamy młodziaka Pandinus Imperator, no czyli bohatera głównego dzisiejszego odcinka. Także to jest młody osobnik, no a to jest dorosły osobnik troszeczkę większego, wydaje mi się, gatunku. No i różnica jest no kolosalna, tak? Weźmy sobie go, odstawmy. I ten wielki to jest tak spokojny, widzicie, no ja sobie mogę go trochę popchnąć i on po prostu pójdzie. Małego jakbym tak popchnął, to bym nie użarł, więc to nie zawsze jest tak, że duże skorpiony są <laughs> bardziej agresywne. No nie, nie, tutaj ten mały, o, no to jest świr po prostu. No dobra, ale zajmijmy się stricte tym oto skorpionem. To, że on zasługuje na osobny odcinek, to w ogóle nie ulega żadnej wątpliwości. Jest to skorpion wielki, jest to skorpion, tak jak wspomniałem, praktycznie kultowy w terrarystyce. No i jak się okazuje, jest to aktualnie nie lada rarytas. Jeszcze dziesięć piętnaście lat temu, gdybyście poszli na jakąkolwiek wystawę zwierząt egzotycznych w Polsce, czy na jakiekolwiek targi, to podejrzewam, że na większości stoisk ze skorpionami zobaczylibyście pudełka i zobaczylibyście terraria z napisem Pandinus Imperator, czyli właśnie skorpion cesarski, i to byłaby norma. Aktualnie w zasadzie tego się nie widuje. A jest tak dlatego, że ten skorpion jest po prostu rzadki w hodowlach i jest ku temu konkretny powód. W ogóle skorpion ten jest na tyle yy, cenny i na tyle rzadki, że znajduje się na liście CITES, czyli chroni go konwencja waszyngtońska, on jest chroniony prawem międzynarodowym i żeby posiadać takiego skorpiona, to trzeba mieć taki papierek, który jest świadectwem pochodzenia zwierzątka. No i ja takie papierki mam i wiem, skąd ten skorpion pochodzi. I on się urodził dokładnie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Niemczech. No i tam pan go rozmnożył na podstawie zaimportowanych osobników. A skąd takie osobniki się importuje, a w zasadzie importowało? Bo właśnie w tym jest cały sęk i dlatego ten skorpion aktualnie jest tak rzadki. Moi drodzy, Pandinus imperator to jest skorpion afrykański. On występuje na całkiem sporym obszarze Afryki Zachodniej, czyli mamy Ganę, mamy Togo, mamy Benin, mamy Gwineę, mamy Wybrzeże Kości Słoniowej i tak dalej, i tak dalej. Różne państwa, tak? No i jeszcze do roku y, dziewięćdziesiątego siódmego on nie był chroniony. Dopiero w roku dziewięćdziesiątym siódmym weszła ta cała ochrona międzynarodowa. No ale dlaczego w ogóle ta ochrona weszła? Ano weszła dlatego, że naturalnie występujące populacje tego skorpiona były tak bardzo eksploatowane i tak wiele osobników było wywożonych z Ghany właśnie z Togo, że no mogłoby dojść do tego, że po prostu gatunek by ten sobie w skrajnym wypadku wyginął. A tak to weszła ochrona, cyk i eksporty się skończyły. No i skoro eksporty się skończyły, to nie za bardzo jest jak te skorpiony z naturalnego środowiska ściągać, no a w Europie naturalnie nie występują, no to proste jest, że ta ich populacja hodowlana, jeżeli nie będą rozmnażane, się będzie kurczyć. I tak się stało. No i tak mniej więcej od pi razy drzwi dziesięciu lat tego skorpiona jest coraz mniej na rynku, jest coraz rzadszy, a za tym idzie też wzrost ceny. I jak normalnie kiedyś można było go kupić za, nie wiem, kilkadziesiąt złotych, to teraz za takie skorpiony trzeba dać ponad pięć stów.
Ile?
Gorzej niż inflacja, a raczej dobra inwestycja, powiedziałbym. Jak w ogóle sobie spoczął na palcu, czajcie to? I teraz już abstrahując od tej jego aktualnej rzadkości i że jest to skorpion bardzo niszowy i bardzo ceniony, to gdyby pójść na miasto i wyrywkowej osoby spytać się o jakiegokolwiek skorpiona, to jestem praktycznie pewny, że większość osób powiedziałaby:
Nie wiem. Nie wiem.
Jeden z rodzajów antykoncepcji.
A drugą, najczęściej udzielaną odpowiedzią byłoby właśnie skorpion cesarski. Bo jednak gdzieś ta pamięć, ta wiedza o nim i fakt, że on kiedyś był mega popularny i naprawdę bardzo znany i wszystkie atlasy, książki dla dzieci i ogólnie książki o zwierzętach, jeżeli już mówiły o jakimś dużym czarnym skorpionie, to był to właśnie skorpion cesarski. No to wszystko składa się na fakt, że nadal jest on po prostu bardzo znany, tylko tak się stało, że przez ochronę stał się rzadki w hodowlach. To skoro część historyczną mamy obcykaną, to teraz pora na jakieś ciekawostki, no bo też by się takie coś przydało zrobić. Po pierwsze, ciekawostka jest taka, że to jest jeden z nielicznych skorpionów, które można trzymać w grupach, słuchajcie. I tak się składa, że ja nie mam jednego, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć skorpionów cesarskich. Zróbmy sobie tak. O, taką wieżę. No i po co mi te pięć skorpionów cesarskich? W zasadzie na sprzedaż. To jest, nie będę tutaj ściemniał, że te skorpiony kupiłem, żeby je dalej bezczelnie sprzedać z zyskiem. Natomiast z tyłu głowy mam taki maleńki plan i to jest w zasadzie fajny plan, bo te skorpiony po pierwsze są rzadkie i to, to też jest jakby takie ciekawe w nich, że mało kto je ma. No a po drugie, skoro można je trzymać w grupach i skoro mam grupę, tylko że w osobnych pojemnikach, to może by spróbować takie skorpiony wrzucić wszystkie do jednego pojemnika I zobaczyć, co się stanie. I to jest w zasadzie bardzo fajny pomysł. Jak się nie sprzedadzą, to zrobimy grupówę i tyle. I będzie pięć skorpionów w jednym pojemniku. Z tym, że z taką grupówką trzeba uważać, bo jak będzie za mało jedzenia, to one się pozżerają nawzajem, a jednak y, trochę szkoda by było. Weźmy sobie go tak, ops, pyk, dobra. No co, stawiasz się? Stawiasz się? O ty kolego, ty to jesteś taki. Jaki to jest w ogóle agresywny gnój. Co do samych skorpionów, to te skorpiony są duże, naprawdę duże i bardzo masywne i bardzo silne przez to. To, co tutaj widzicie, to jest młodziak. On ma półtora roku, no to jeszcze wiecie, on urośnie ze trzykrotnie, jak nie więcej. I te skorpiony są znane z tego, że mają po pierwsze bardzo dużo siły, po drugie są czarne jak smoła, po trzecie świecą w ultrafiolecie i to jest też w ogóle świetna sprawa, tylko że kurczę, ja nie mam tutaj swojej lampy ultrafioletowej, no nic. W każdym razie jak się na takiego skorpiona w nocy poświeci ultrafioletem, to on zacznie świecić na taki jasno-niebieski kolor, więc to jest genialna sprawa. No a tak poza tym to w sumie najciekawsze rzeczy już wam powiedziałem. Można go trzymać w grupach, jest rzadki, jest chroniony, trzeba na niego papierek, a inna sprawa, no to jest typowy czarny skorpion, czyli raczej człowiekowi nie zrobi krzywdy, między innymi dlatego ja sobie tutaj tak trochę pozwalam z nim i nawet jakby taki skorpion mnie no raz, że uszczypnął, to tam wiecie, przy tej wielkości nic by się nie stało, a nawet jakby mnie ukuł swoim kolcem jadowym, w którym ma jad, jak każdy skorpion, to też nic by się nie stało, co najwyżej by mi się bąbel zrobił, bo na szczęście takie duże czarne skorpiony pokroju właśnie tego, czy pokroju tego wielkiego ptysia, czyli Heterometrus spinifer, którego widzieliście na wstępie, to ten jad raczej człowiekowi żadnej krzywdy nie zrobi, poza tam miejscowym bólem, no i wiecie, no to taka igła wchodząca w ciało, nic przyjemnego, ze względu na to, że ten skorpion po prostu miażdży swoje ofiary nogogłaszczkami, ergo szczypcami, no to jemu taki jakiś bardzo silny jad nie jest potrzebny, ewentualnie jak ofiara jest naprawdę silna i się wyrywa, to wtedy w ostateczności używa kolca jadowego. I jeszcze wykminiłem jeden sposób, jak można wkurzyć skorpiony, co jest trochę chamstwem z mojej strony, ale da się wkurzyć, wystarczy go pomiziać pędzlem. Wtedy on się nie waha i po prostu normalnie atakuje pędzel kolcem. Już wiecie, nogogłaszczki poszły w odstawkę. Jak kolec jest używany, to już wiadomo, że skorpion jest wkurzony. Z innych podstawowych faktów, skorpiony są pajęczakami i tutaj bynajmniej Afryki, Afryki, <laughs> Ameryki nie odkryłem. Natomiast warto sobie zdawać z tego sprawę, że tak samo jak inne pajęczaki, skorpiony mają wszystko to, co takie pajęczaki powinny mieć. Czyli mają ciało, które jest podzielone na głowotłów i opistosomę, czyli na odwłok, nazwijmy to. Mamy cztery pary odnóży krocznych, parę nogogłaszczek oraz parę szczękoczułków. Czyli razem sześć par odnóży. To są wszystko odnóża, tylko one się dzielą na odnóża kroczne, czyli cztery pary, i odnóża gębowe, czyli nogogłaszczki i szczękoczułki, dwie pary. I u skorpionów to, co uwielbiam, to jest kształt szczękoczułków, bo oprócz tego, że no oczywiście skorpiony mają te swoje kleszcze, szczypce, nogogłaszczki, jak zwał, tak zwał, to ich szczękoczułki mają postać takich maleńkich, dodatkowych szczypiec. I jedzenie skorpionów Skorpiona, to znaczy jeżeli takiego skorpiona nakarmimy i on będzie przeżuwał i tak no, mielił, miażdżył pokarm, to jest to dosyć niesamowity spektakl i po prostu dla mnie hipnotyzujący. Może to być objaw choroby psychicznej. Nie wiem, nie badałem się. W każdym razie jest to dla mnie strasznie ciekawe do oglądania. Nie wiem, mam nadzieję, że dla was też. No i kurczę tyle, nie? Co ja wam mam więcej powiedzieć o tych skorpionach? Ła. Ale jest niesamowicie defensywny. One są, wiecie, takie, że no nie dadzą sobie w kaszę dmuchać. To są małe po prostu czołgi. Jeszcze teraz, jak teraz on jest mały, ale już zdaję sobie sprawę tego, że może normalnie dosyć <laughs> mocno uszczypnąć. I ten uścisk faktycznie ma mocny. Ja czuję po pensecie normalnie, bo nie dałem mu jeszcze palca i w sumie nie wiem, czy dać. O, no właśnie, widzicie? Co się dzieje? Hop. Niesamowite stwory. Weźmiemy go sobie. Pyk. I do pojemniczka. Dobra. To teraz szczera rada na koniec. Jeżeli po tym filmie ktoś z was będzie sobie chciał kupić takiego większego albo mniejszego czarnego skorpiona, super. Kupujcie, nie ma żadnego problemu, to są prześwietne zwierzaki. Może ich obserwacja nie nastręcza jakoś nie wiadomo ilu emocji, natomiast faktycznie samo polowanie, samo jedzenie, ewentualnie to używanie kolca jadowego, co jest rzadkością, ale się zdarza, no to zaobserwować takie coś w warunkach domowych to jest faktycznie coś. Natomiast yy, szczerze, czy polecałbym wam kupić takiego skorpiona cesarskiego, który jest dwa trzy razy droższy niż taki dorosły osobnik spinifera? Nie wiem, jak ktoś się napali na skorpiona cesarskiego, to sobie kupi skorpiona cesarskiego, ale w moim odczuciu, jeżeli chcecie dużego czarnego skorpiona i to ma być tylko i wyłącznie zwierzak terrariowy, to kupcie sobie takiego spinifera czy innego heterometrusa i też będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. Więc one są nie dość, że większe, to jeszcze są tańsze, jak wam umrze, co też się zdarza, chociaż no, mi się zdarzyło, ale jednak ciężko ukatrupić takie zwierzę, o ile daje się mu no, odpowiednio dużo wody, to i wiecie, będzie wam żył i osiem albo i dziesięć lat. Także decyzja będzie należała do was. Przedstawiłem wam plusy i minusy jednego i drugiego skorpiona. W zasadzie największym minusem imperatora aktualnie jest cena. I tutaj w pełni szczerze to mówię, bo to są to po prostu skorpiony, które są drogie, a takiego dużego spinifera to kupicie i za dwie stówy, nie? I macie normalnie dużego, wielkiego skorpiona i każdy, kto do was przyjdzie, będzie mówił: o panie, ale bydle. Nawet kobiety. To tyle ode mnie. Yy, pożegnaj się. Nawet w sumie nie masz imienia. Dajcie mu jakąś propozycję imienia w komentarzach. W każdym razie yy, żegnamy się i widzimy się w kolejnym filmie. Hej! A, i napiszcie komentarz, czy wam się film podobał. Hej!